Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszamy Was na kolejny dzień z nami. Dzisiaj jest sobota, który kwietnia?
Dwudziesty drugi.
Na pewno? Tak, dobrze. dwudziestego drugiego kwietnia jest ósma czterdzieści.
Osiem.
Tak. I e, ja właśnie lecę pod prysznic, bo o godzinie jedenastej mam rehabilitację, a potem wychodzimy i zabierzemy Was też ze sobą. Także mam nadzieję, że spędzicie z nami miło czas. E, tak, zaczynamy, startujemy, jak zwykle długi dzień z nami. Zapraszam. No hej, nie odzywałam się jakiś czas, bo musiałam się przygotować i jeszcze mam mokre włosy, więc muszę wysuszyć i coś zjeść. Strasznie późno się zrobiło, bo jest dziesiąta trzydzieści. Jak widzicie, makijażu na sobie nie mam i staram się na rehabilitację w ogóle nie nakładać makijażu. Jedyne, co zrobiłam, to brwi, bo ja ostatnio nie potrafię funkcjonować bez podkreślonych brwi. Brwi to rama oka i e, no, musi być, musi, po prostu musi. A jak skończę rehabilitację, to dopiero mm, wytuszuję rzęsy i może coś tam jeszcze zrobię, ale pewnie nie będzie na to czasu, bo jesteśmy umówieni już e, o godzinie trzynastej z moim bratem, także wiecie, czasu jest bardzo, bardzo mało. Także ja się zabieram za suszenie włosów, lecę coś zjeść, bo zaraz mam rehabilitację, zaraz będę wyciskać siódme poty i e, powiem wam, że bardzo to ostatnio lubię. Dwa razy w tygodniu minimalnie mm, przychodzi do mnie rehabilitantka, ćwiczymy, ciśnie mnie porządnie e, i dobrze się czuję potem. O, owsiankę mi zrobiłeś?
Ahaś.
Czyli już wiem, co będę jadła za kilka chwil. A oto i mój mały kącik, miejsce na rehabilitację. No, to witamy się razem.
Tak. Dzień dobry. Nie widzieliście mnie wcześniej, bo byłem bardzo, bardzo zajęty.
Ogarniał.
Tak, ogarniałem przestrzeń siebie. Śniadanie dla mojej żony, która jeszcze go nie zjadła.
Także czekamy na Agnieszkę.
Już powinna być. Już jest za pięć, jedenasta, miała być za piętnaście.
Ale...
Aga, spóźniasz się.
Ale ja jej napisałam, żeby się bardzo nie spieszyła.
No i po co?
Bo chciałam zjeść do końca.
Mm.
Ty nigdy mnie nie zrozumiesz.
Nie, bo ja umiem yy, zarządzać swoim czasem. I zobacz, zjadłem, posprzątałem, ubrałem się, pomogłem ci i co?
No. Pomogłeś mi.
I nadal czekamy. A ty, kurka wodna, nawet śniadanie nie zjadłaś.
Biedny, biedny mój kochany.
Nie biedny, to ty jesteś biedna, ty.
Nie, biedny, że masz tak ze mną biedny.
Albo zaraz będziesz biedna. Ty. Dobra, kończymy te wygłupy.
Już się zobaczymy na zewnątrz, nie?
Yy. Albo po rehabilitacji.
O!
O, pewnie Agnieszka. Dobra, kończymy. Na razie, pa!
Tak wygląda człowiek styrany po rehabilitacji.
To już nie przesadzaj. Nie było tak źle. <laughs>
Powiedział ten, co się najbardziej naćwiczył językiem. Jedziemy. Hello. Nareszcie się wybraliśmy.
No.
<laughs> Która to jest teraz?
Teraz jest godzina dwadzieścia pięć po pierwszej. Trochę późno.
Ale lepiej późno niż wcale.
Gdyby się tak długo nie zbierała.
Ochu, nie przesadzaj.
Co nie przesadzaj?
Nie przesadzaj.
Czy ja wyglądam na ogrodnika?
Ech, to nie ja robiłam porządek w portfelu z miliona starych paragonów.
No, trochę mi się tego nazbierało. Ale sama mi kazałeś odszukać paragon, więc musiałem.
Kazałam ci odszukać, a nie od razu robić remanent w portfelu.
No ale to nie moja wina, że akurat jak, jak szukałem, no to był prawie że ostatni.
Mhm.
No co? No tak, no.
Mm. Biedny jest.
No.
Biedny, biedulek. Taka biedna mała koszyneczka. Oj, misiu, misiu. No, także jedziemy. Jesteśmy umówieni z moim bratem na małe zakupy. Ale ogólnie chyba pójdziemy po prostu na kawkę, może coś zjeść razem.
Nie no, trzeba załatwić kilka spraw. Musimy iść do Leroy, do Saturna, do...
No, no, no. A właśnie, miałam wam opowiedzieć, jakie Bartek ma szczęście a propos słuchawek. To jest po prostu masakra. Ja używam jedne słuchawki od dwóch lat. I nigdy, w zasadzie w ogóle nigdy mi się nie zepsuły słuchawki, tylko po prostu wymieniałam e, na nowe, albo po prostu je przejechałam, no i wtedy jakby się zepsuły, ale mechanicznie. O! Wyłącz mnie!
A czemu jesteś włączona?
A nie wiem. Tak jakoś. E, więc ja nie rozumiem tego fenomenu. Tak samo jak z okularami przeciwsłonecznymi. Bartek też ma pecha z okularami. E, no ale Kotek mój wziął ode mnie słuchawki, moje rezerwowe od jakiegoś telefonu. Ile? Miesiąc temu, nie? I wczoraj mi pisze: Miśka, słuchawki nie działają. Więc teraz jedzie sobie kupić słuchawki i chyba zdecyduje się na takie duże. Jak ty będziesz w tym wyglądał?
Ja muszę kupić pancerze w końcu. Jakiś hełmofon se sprawię chyba.
Więc jedziemy kupić e, słuchawki, ekran,
Który też mi padł.
który też Bartkowi padł.
Ale tym razem sam.
Tak.
Nic mu nie zrobiłem.
No, ale widzę, że jak nieszczęścia chodzą, to parami.
No.
Więc e, będziemy szukać, w ogóle musimy znaleźć takie słuchawki, co mają głośnik do rozmowy. Takie wiecie, do telefonu.
Telefonu. Mikrofon.
Także zobaczymy, czy znajdziemy takie. A, zaraz wysiadamy. Dobra, to kończymy. Także widzimy się już w Arkadii. Kotku? Pa, pa! Właśnie jesteśmy z moim bratem w Rossmannie i rozmawiamy na temat szamponów i e, żeli pod prysznic. E, on ma jakieś e, swoje przemyślenia. Kochanie, zobacz, co ci tam wzięłam. Hello, kotku.
Cześć.
Zobaczyłeś wszystko?
Tak.
Dobra, widziałeś, co tam wybrałam?
Tak.
Zadowolona jesteś?
Tak. Apeluję.
Możemy już wychodzić, idziemy do kasy, kupować wszystko, co wybraliśmy. Tak, kotku?
A gdzie jest kasa?
Na końcu.
Czemu robią kasę na końcu?
Żeby po drodze do koszyka wpadło milion rzeczy. O, tak chciałam powiedzieć.
Dobrze, chodź. Idziemy.
Idziemy, bo mój brat już chyba zaraz zniesie jajko. A gdzie on?
Do przodu, do przodu, do przodu.
Bo on ma koszyk.
No to mówię do przodu.
Okej.
Hej wszystkim.
Hello! Przedstawiam wam mojego brata, tak oficjalnie.
Mnie tu nie będzie i tak, ale tak, przedstawiam się.
Jak to cię nie będzie? Właśnie będziesz.
Nie.
Będziesz.
Nie oglądajcie tego.
<laughs>
Nie sprzeda się.
Ale ty nie masz się sprzedać, tylko oglądać.
Więcej subów nie będzie.
Powiedz, jak często oglądasz mój kanał.
Tak raz w miesiącu przypadkiem włączy mi się w kolejkowaniu.
Mm. Właśnie tak rodzina wspiera mnie w moim YouTubowaniu.
Joke, an, Anioł na resorach.
Piotruś, znaczy Piotrze, w sensie, jeszcze raz.
No ty, przepraszam, bawisz się w tego... Yy, ten na YouTubie.
I...
Ten, co nakręcił o, o filmik o, na, o kanale.
E,
Gracjan Rostocki?
O!
<laughs> pozdrawiamy, ale czekaj.
Wszystkie... A jego oglądam siedem razy w tygodniu. <laughs>
Jak mogłeś? Czyli co? Gracjana oglądasz siedem razy w tygodniu, a siostrę raz w miesiącu?
Żartowałem.
Ale pozdrawiamy Gracjana. Nie? Fajną muzyczkę, czyli piosenkę <laughs> o mnie nagrał.
Polecam y, piosenkę Skarpetki.
<laughs> Oglądałem.
Co akurat oglądałem.
<laughs> Ja, szczerze mówiąc, jeszcze nie, ale nadrobię te zaległości, na pewno. No dobrze, to co?
Pa!
Żegnamy się. Dzięki, że się pojawiłeś.
Cześć! I tak mnie nie będzie.
<laughs> Co ono z tym, że go nie będzie, to ja nie wiem. No dobrze, chłopy chcą ustalić plan działania, więc e, ja kończę. Kochanie, masz jakiś pomysł, co teraz?
Tak, Saturn.
Okej. Piotr, idzie z nami?
Ja wydupiam.
<laughs> Wydupie.
Używałbyś kurka wodna języka, że tak powiem.
Polskiego ojczystego, rodzimego.
Yy,
Podkowy tak się mówi.
<laughs> Na
Ja nic nie zrobię.
ale to jest Warszawa, a nie jakaś kurka wodna puszcza.
Podkowiańskiej. <laughs> Podkowiańska.
To przewybywamy.
Pozdrawiamy wszystkich z Podkowy Leśnej.
<laughs>
No to pora polować na monitor i
Słuchawki.
zaczynamy. Monitor wybrany?
Wybrane. dwadzieścia cztery cale Samsunga. Firma Samsung zaczyna dominować nasz dom.
Tak.
Wszystko mamy z Samsunga. Telefony Samsung, monitory Samsung, telewizor Samsung, lodówka Samsung.
No. Tak. Teraz musimy iść po...
Sam Samsung.
Teraz musimy iść po słuchawki Samsunga.
Znowu nie.
Słuchawki wybrane.
Wybrane.
Takie niebieściutkie.
Monitor wybrany. Wybrany.
Kolor ci się podoba?
Eee, powiem tak, nigdy takich nie miałem.
Kolor bardzo ładny.
Mhm.
No, idziemy do kasy.
No chyba tak.
Wszystko już wybrane. I pozdrawiamy pana, który nam pomagał wybierać słuchawki. Bardzo miły. I widać, że się zna na rzeczy. Więc pozdrawiamy, prawda, kochanie?
Tak.
A co patrzysz? Na kawiar, nie kawiarki, tylko ekspresy.
No, nasze, nasze marzenie, ale...
Och, tak. Marzy nam się mieć taki porządny. Na razie musimy się obejść smakiem, ale jest dużo fajnych takich.
Ja. No, niestety. No tak, no ale na takie nie ma co patrzeć chyba.
No.
Jeśli już to tak za dwa i pół, trzy tysiące, żeby jakoś...
Mi to się, mi to się marzy um, taki ekspres, który mieli takie, wiecie, ziarna kawy, że była taka świeża kawa.
Misia, ale ekspresy zawsze takie są.
No ale wiesz, no marzy mi się, bo nie mamy czegoś takiego, tak?
Chyba że... Chyba że yy, chodzi ci o te na kapsułki, ale to nie jest ekspres, tylko...
Nie, to jest słabe, słabe. No ale marzy mi się coś takiego. I to bardzo. Pianka, chociaż ty robisz bardzo dobrą kawę i bez ekspresu.
No, staram się jak mogę.
Ty jesteś cały kochany.
Ahaś. Dobra, to co? Lecimy?
Idziemy do kasy. Ale chodźmy jeszcze popatrzeć na te urządzenia do smoothie. Nie będziemy kupować, ale chodź zobaczymy. No Minu.
Miniu. A widziałeś, która jest godzina?
Widziałam.
Która jest?
Z tobą czas płynie jak rakieta.
Dobrze, skarbie, ale pamiętaj, że musimy jeszcze iść do...
Znaczy, gna. Lidla.
A podejrzewam, że dzisiaj chyba jest do osiemnastej.
Jutro jest do osiemnastej. No dobrze, idziemy, chodźmy. Wracamy do domku. Nareszcie.
Raczej, a raczej jedziemy tylko odwieźć rzeczy kupione i jedziemy dalej.
Dokładnie, bo jeszcze musimy zaliczyć Lidla. Porządne takie, wiecie, zakupy trzeba zrobić, bo po świętach okazało się, że wiele rzeczy już po prostu nie ma. I no, także czeka nas w Lidlu pewnie ze dwie godziny. I niestety muszę wam powiedzieć, że pogoda się skiepściła.
No.
Tak pięknie rano było. Rano było takie słońce, że spać nie można było. A teraz chmury, wiatr i lipa. Dobrze, że nie pada. Tfu, tfu, tfu. Mam nadzieję, że nie będzie.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Tak. Także lecimy odwieźć Bartka łupy i jedziemy dalej. Zabieramy was dalej. Tak, kochanie?
Tak.
O, właśnie mi coś skapnęło na oko.
Bardzo niedobrze.
Idziemy do Lidla.
No już dochodzimy, że tak powiem.
Co?
Już dochodzimy.
Tak, jesteśmy blisko. I nawet jak właśnie chciałam powiedzieć, że delikatnie słoneczko wychodzi.
Słońce wychodzi chyba, zobaczcie. Coś mi się wydaje, że my wrócimy do domu, kurczę, około ósmej dzisiaj. Do domu.
Oj, nie przesadzaj.
No co, no jest która? Piąta.
No, piąta.
No, dwie godziny na zakupach co najmniej.
Powrót.
Y.
A lista jest długa.
Oj, długa, bardzo długa. Kukuryku!
Co? Stanęło?
No to. Właśnie.
Stanęło mi co nieco?
Właśnie to. A, nie ujarz mnie tego.
Dzisiaj nie używałam... Ej, no nie, w ogóle nie trafiasz we mnie. Dziś...
Dobra.
Dzisiaj w ogóle nie używałam lakieru do włosów. A ja mam takie włosy jak piórka, wiecie. Takie delikatne i puszyste, zwiewne i w ogóle.
Tak.
Okej, wyglądam tragicznie, właśnie zobaczyłam to w podglądzie.
Dobra, już więcej Bogusi nie pokazuję. Popatrzcie sobie na mnie.
<laughs>
Ale tu wertepy? Matko święta. Ten chodnik to mogli...
A w ogóle pokaż swój e, seksowny wózeczek.
Nie, nawet nie ma takiej opcji.
Pokaż wózeczek!
Widzicie wózeczek mój mały?
Nasz wózeczek zakupkowy.
Ta.
Czekaj, gdzie to kupowaliśmy? W Ikei.
Ikea! Ikea!
Ikea.
I to już chyba z pięć lat temu. I nadal działa.
No, a pamiętam, że kiedyś kupiliśmy gdzieś taki mega drogi w Carrefourze.
A ja nawet nie pamiętam.
No mega, on chyba ze dwie stówy kosztował.
Niemożliwe.
No.
To chyba ty sama kupiłaś.
No, bo on miał te takie kółka, co jeździły po schodach, pamiętasz?
A wiem, te takie... Okej, pamiętam.
No. Chciałam ci ułatwić życie, żebyś miał fajne, wiesz.
Ale się połamały.
Tak. I chyba po pół roku trzasło i poszło.
Się, że tak powiem,
Tak. A Ikea? Nie wiem, ze cztery, pięć lat?
pięć lat co najmniej. Bo jeszcze jak żeśmy wynajmowali mieszkanie, to żeśmy go kupili.
Tak, nie, jeszcze w akademiku.
W akademiku jeszcze?
Jeszcze w akademiku, no.
O matko.
Na ten moment kończymy. Zajmiemy się teraz zakupami.
Ej, podobają mi się te wózki z Lidla.
Wrócimy. Co?
Podobają mi się wózki z Lidla.
Tak? A, bo one mają na wózek ten, ten taki bolec.
Nie tylko. Ale one są wyższe.
Do, i tutaj można zgrzewkę z wodą postawić, czy coś.
Nie trzeba się schylać. Tak.
Dobra. <laughs> Wracam do tego, co chciałam powiedzieć, czyli Jak zrobimy zakupy, albo w trakcie, też się odezwiemy.
To wracamy do was.
No.
Lecimy. Chodźmy się.
Zakupy zrobione, pora wracać do domu. Pokaż, kochanie, zakupy.
Cały wózek, pół torby i cały plecak miśki.
Miśka też tacha, żeby nie było.
Ty nie tachasz, tylko twój wózek.
O, to to samo.
Nie.
E, I zobaczcie, jakie jest piękne niebo. Nie wiem, czy to kamera.
No czy ja wiem, czy to jest takie piękne?
No ale piękne, wiesz, tu jest jaśniej, a tam dalej tak ciemno.
Ponuro.
Chyba musimy się zbierać, bo...
No coś mi się wydaje, że niedługo zacznie padać, więc no.
Dobra, to my się zbieramy, lecimy do domu, e, odpakować wszystkie zakupy i ja siadam do składania filmiku na jutro.
A ja się dam do instalacji nowego monitora.
Także wieczorne zajęcia mamy. Na pewno się do Was jeszcze odezwiemy.
Tak, na pewno.
Także cześć kochani.
Witajcie ponownie. Jest godzina dwudziesta
dwudziesta. Tak.
zero dwie.
Mhm.
Wróciliśmy do domu.
No już z godzinę temu.
No ale zanim rozpakowaliśmy wszystkie zakupy.
Złapał nas deszcz z gradem.
Oj, tam tylko przez chwilkę.
No ale powiedz, bo ja przeżywałam to.
No i ty, misia, zawsze przeżywasz deszcz.
Lubię.
No nie lubisz deszczu.
Nie lubię. I teraz się kokosimy.
Tak. Znaczy ja, za, ja już zamontowałem swój nowy monitor. Musiałem go spróbować. Jest ogromny.
No w porównaniu do poprzedniego.
Nie, nie myślałem, że aż tak wielki. Będę musiał się przy...
dwadzieścia cztery cale, tak?
No dwadzieścia cztery cale, no to już jak dobry telewizor.
No.
No. Yy... A jeszcze ten, zakup z Rossmanna żeśmy nie rozpakowali.
Aha.
Kurde.
Dobra, trzeba się zaraz wziąć. Eee, napiliśmy się herbaty.
Ale zaraz jeszcze muszę się napić, bo...
No wiem, bo zmarzłeś.
No...
Jak zwykle.
No ja taka zmarzluch.
Eee,
Taki zmarzluch ze mnie.
no.
Mały.
Trafiliśmy na dobrą promocję proszku do prania.
Bartek przeżywa.
Ej, no sorry, sześć kilo proszku za trzydzieści złotych.
Sześć i pół.
No sześć i pół kilo proszku za trzydzieści złotych.
No, bez grosza.
No to sorry, ale rzadko kiedy uda nam się.
No wiem, wiem, dobra. Dobra promocja.
Mogliśmy wziąć dwa razy, ale
Więc, więc Bartek e, targał sześć i pół kilo w tym wózku na zakupy.
nie mogłem odpuścić. No, le ledwo wytrzymał. <laughs> Kółka już się tak gibały na boki, że uuu.
A tak chwaliliśmy, że wytrzymał pięć lat z nami i w ogóle był bliski.
Ej, ale wytrzymał, wytrzymuje cały czas, no.
No. Aż dziwne, że z nami wytrzymuje.
No.
No, ale w ogóle y, przychodzimy do was teraz.
A, i musimy, mu-, ja muszę wam o czymś powiedzieć.
Aha, no to jeszcze.
Jeśli widzicie nas na mieście, to normalnie podejdźcie, przywitajcie się
Tak.
i zapytajcie po prostu, co słychać i tak dalej, pogadajcie, a nie, nie czajcie się, bo dzisiaj żeśmy spotkali dwie dziewczyny, które bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Nie czajcie się.
Jedna z nich, nie wiemy jak miały na imię, ale bardzo pozdrawiamy, które jedna z nich się tak wstydziła, że wysłała do nas koleżankę.
Nie wiemy, jak miał mają na imię. Tak. No, chodzi o to, żebyście po prostu nie czaili się.
Po prostu podejdźcie, przywitajcie się, powiedzcie cześć.
Bo wiecie, to jest tak, że nie wiadomo, czy ktoś się na nas patrzy, bo mamy e, kupę na nosie.
Dokładnie.
Kochani, e, kończymy na dziś.
Tak.
I w sumie dlatego teraz do was przychodzimy.
No, bo musimy jeszcze kilka rzeczy zrobić, ale nic ciekawego, co by was interesowało.
O, ja muszę filmik zrenderować, znaczy złożyć najpierw,
No, ja muszę ogarnąć trochę, jak zwykle w sobotę.
pograć.
Nie no, najpierw ogarnę, a później pogram. Eee, no co tu jeszcze? No, tak po prostu, wiecie, no trzeba się przebrać w piżamkę i
Herbatki się napijemy. To jest mój ulubiony moment z soboty. Wiecie, wieczór, piżamka. E,
kubek ciepłej herbaty, ciepły sweterek, taki wiecie, domowy, taki, taki już może trochę podniszczony, poplamiony, ale on jest taki fajny.
tak. On nie jest poplamiony.
Ale mówię, że tak, może taki być, ale wy go kochacie, bo jest wasz.
Taki może być. No.
Po prostu.
No.
Najlepszy i w ogóle.
Każdy, każdy ma taki sweter chyba.
Się rozczuliłeś. A ty? Masz?
No nie pamiętasz moją bluzę?
O tak, której nie lubię.
Z, jeszcze zakupiona, słuchajcie, yy, na stadionie dziesięciolecia. <laughs>
Tutaj niebieska.
Tak, ta niebieska z kapturem.
Którą ci chciałam wywalić kilka razy.
Tak.
Wiem, która.
I nie dam jej. Nie pozbędziesz się. Nigdy. Mój syn ją po, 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 po odziedziczy.
Podziedziczy.
<laughs> Tak, po, podziedziczy.
Podziedziczy. Tak, tak, kochanie. Odziedziczy.
Odziedziczy. E, a więc, mówimy wam dobranoc.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do widzenia.
Trzymajcie się cieplutko.
Tak, pamiętajcie o kciukach do góry, komentarzach.
W subskrypcjach, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie.
O, jak najszybciej.
Tak, i co? No i widzimy się w kolejnym filmiku.
Tak.
Mamy nadzieję, że miło z, na- z nami spędziliście ten czas.
A!
Kociu!
<laughs>
Kociu! Żegnaj się tutaj z państwem ładniej, grzeczniej. <laughs> Tosek!
Papa! Nie narzekaj. Nie ma jeszcze tak źle.
Mam z tobą wspaniale.
No widzisz, no to o co ci chodzi.
Trzymajcie się, kochani.
Dobra, teraz to poważnie.
No. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niedługo.
Pozdrawiamy was, ściskamy was mocno i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Tak. Pa, pa. Cześć.